Tomczeski, mistrz świata 2023-2025. Czy potrzebujesz siłowni, żeby zrobić ponadprzeciętną sylwetkę oraz czy jest naturalem? I oczywiście, jeżeli jesteś dwukrotnym mistrzem świata w czymś, to wyróżnia cię ponadprzeciętna genetyka. Jednakże mamy wielu, wielu kalisteników, street workerów, którzy wyglądają po prostu fenomenalnie. I on definitywnie jest jednym z nich. Co go wyróżnia, to niesamowita estetyka sylwetki. Równe, ładne mięśnie brzucha, wąska talia, krągłe barki i ogromna klata. Myślę, że tak jak on chciałoby wyglądać 90 minimum procent ćwiczących, bo jest to idealny wzór topowej, plażowej sylwetki. Jeżeli mówimy o jego plecach, to szerokie, ładnie, nisko zaczynające się najszersze. I czy moim zdaniem jest naturalem? Jest to sylwetka ponadprzeciętna, definitywnie, ale brakuje mu tej pękatości i grubości, którą ma właśnie większość osób, która coś bierze. Więc tak, moim zdaniem jest osobą naturalną. Obserwuj kanał po więcej, przyjacielu.